Zaczynamy DNA Rynków, czyli program o tym, co istotne dla giełd, gospodarek i dla Twoich pieniędzy. W ciągu kilkunastu najbliższych minut dowiesz się, co wydarzyło się w ciągu ostatnich 2 tygodni na rynkach i gdzie można było zarobić. A także dowiesz się, co wydarzy się w ciągu najbliższego tygodnia na rynkach i co trzeba absolutnie wiedzieć, aby w tym czasie nie stracić. O tym wszystkim, o tym, co było przez ostatnie 2 tygodnie, kiedy DNA Rynków nie było i o tym, co będzie w ciągu najbliższego tygodnia dokładnie w tym programie, czyli w DNA Rynków. Ja nazywam się Paweł Cymcyk i zapraszam właśnie na ten odcinek, na DNA oczywiście, gdzie mamy dane w ciągu całego tygodnia, a w tym przypadku nawet w ciągu ostatnich 2 tygodni, najważniejsze wydarzenia i jak najbardziej aktywnych widzów, aktywni widzowie, którzy mogą zadawać pytania dokładnie w trakcie trwania tego programu. W formularzu pod wideo możecie zadawać pytania, na które będą odpowiedzi w drugiej części programu. Oprócz tego też będą pytania, które zadawaliście przez ostatnie 2 tygodnie na dnarynkow.com. Na te pytania też będą odpowiedzi w drugiej części programu. A co w tym odcinku? W Polsce pierwsza w historii deflacja. W Ameryce dalej trwa hossa i amerykańska hossa zbliża się już do drugiego milenium, do zakończenia drugiego milenium. O jakie milenium chodzi? O tym już za chwilę. Przejdźmy najpierw przez informacje, które wydarzyły się przez ostatnie 2 tygodnie. Co dowiedzieliśmy się o giełdach, gospodarkach i o rynkach w trakcie właśnie ostatnich 2 tygodni? Przede wszystkim Ameryka, największa, najważniejsza gospodarka. I co wiemy? Wiemy, że amerykańskie zakupy nie dotyczą tylko i wyłącznie akcji, bo choć amerykańska hossa trwa, to Amerykanie kupują też dużo innych rzeczy. Oczywiście tu jest sprzedaż bez samochodów, bo na to patrzymy najczęściej i ta informacja dokładnie sprzed półtora tygodnia pokazuje, że jest umiarkowanie dobrze. Amerykanie co prawda kupują trochę mniej, bo 3,2, 3,1% więcej niż rok temu, ale to i tak solidny wzrost. No po 4 miesiącach zwyżki trudno oczekiwać, aby jeszcze zwiększali bardziej to swoje zakupy Amerykanie. Tak czy inaczej, na razie wzrosty umiarkowanie i dobre, a więc uśmiechnięta buzia na amerykańską sprzedaż. Nie tylko amerykańska sprzedaż trzyma się nieźle, także produkcja w Stanach idzie absolutnie pełną parą. Dokładnie na tym wykresie produkcja przemysłowa i każdy kolejny słupek oznacza oczywiście kolejny miesiąc. Na czerwono znaczy, że niżej niż w poprzednim miesiącu, na zielono znaczy, że wyżej niż w poprzednim miesiącu. I co widzimy? Blisko 5% wzrost produkcji przemysłowej w Stanach Zjednoczonych w ostatnim miesiącu. No takiej dynamiki to absolutnie się nie spodziewałem, że Stany Zjednoczone dadzą radę tak mocno rosnąć, dokładnie najmocniej od ponad 2 lat. Widać więc, że Amerykanie nie tylko dużo kupują, ale też dużo produkują, co może być oczywiście związane z tym, o czym mówiliśmy ostatnio w DNA Rynków, a więc z tym, że Ameryka jest w tej chwili największym eksporterem ropy naftowej. Produkuje tej ropy najwięcej od 25 lat i dokładnie ta produkcja podbija właśnie produkcję przemysłową w Stanach Zjednoczonych.
Nie samą Ameryką oczywiście człowiek żyje i inwestor. Oprócz tego mamy drugą największą gospodarkę na świecie, czyli chińską. W Chinach dobrze, ale już nie tak wspaniale jak w Stanach Zjednoczonych, bo mamy chińską sprzedaż, która w końcu, no delikatnie można powiedzieć, nie rośnie za bardzo, ale przynajmniej jest na stabilnym poziomie. Co ważne, mamy chińską produkcję, która sięgnęła 9% w skali rok do roku, a więc też ta nasza chińska buźka uśmiechnięta. Chiny trzymają się nieźle. Może nie wspaniale, ale na tyle dobrze, że warto się Chinami interesować. Na pewno Chiny nie stanowią w tej chwili problemu dla rynków, czyli tego, o czym wiele osób mówiło jeszcze na początku tego roku. Chiny na razie z dobrymi perspektywami. No i jak już mamy Amerykę, mamy Chiny, to jeszcze spójrzmy na to, czego w ciągu ostatnich 2 tygodni dowiedzieliśmy się z polskiej gospodarki. Wiemy, że niestety wzrost gospodarczy w Polsce jest trochę słabszy. Wcześniej wzrost w pierwszym kwartale sięgał 3,4%. To dokładnie był ten słupek. I wtedy wszyscy się cieszyliśmy, mówiliśmy, że będzie dobrze. Niestety drugi kwartał tego roku no nie jest zły, bo 3,2% to jest jednak wzrost, to jest dużo, ale liczyliśmy na dużo, dużo więcej. Miało być 3,7, 3,6 chociaż, a tymczasem tylko 3,2%. Jakie to ma znaczenie? Na razie jeszcze niewielkie, bo widzimy tylko i wyłącznie, że jest faktycznie trochę niżej, ale dopiero w tym tygodniu dowiemy się, jak wygląda to rozbicie polskiego PKB, czyli co sprawiło, że urośliśmy tylko o 3,2%. Na razie też zapowiedzi na kolejny kwartał, ten właśnie, który trwa, trzeci kwartał 2014 roku. Niestety nie są to zapowiedzi najlepsze. Wszystko wskazuje na to, że może być znowu niżej. Słabość polskiego wzrostu już na pewno za nami, ale nie tylko wzrost gospodarczy w Polsce jest słaby. Jeszcze jedna informacja. Deflacja po raz pierwszy w historii Polski. Na tym wykresie widzicie PKB w Polsce, czyli to, co było na poprzednim wykresie, to są te 3,2%, czyli właśnie na zielono ten nasz wzrost gospodarczy. A to, co nas najbardziej interesuje, to deflacja w tej chwili, czyli po raz pierwszy w historii w Polsce ceny spadły o 0,2% w skali rok do roku. Tego jeszcze, uwaga, nie było nigdy w historii Polski, a więc ceny spadają, jest po prostu taniej. Może nie, że wszystko jest tanie, ale sumarycznie koszyk dóbr i usług, który kupujemy, jest tańszy. Tańszy o 0,2%, a więc deflacja, najważniejsze wydarzenie sierpnia, jeżeli chodzi o polską gospodarkę. Tak reagowały gospodarki, a jak zareagowały giełdy przez ostatnie 2 tygodnie? Jeżeli spojrzymy na warszawski indeks giełdowy, WIG30, który obserwujemy w DNA Rynków, no to zmiana jest bardzo pozytywna, plus 5% w 2 tygodnie. Jednak w skali 6 miesięcy to jest tylko i wyłącznie na razie taki trend boczny.
Na S&P 500, czyli amerykańskim rynku, wzrost o 3% i no i właśnie te amerykańskie milenium się zbliża. To znowu były rekordy w ciągu ostatnich dwóch tygodni na amerykańskim rynku i zbliżamy się do 2000 punktów, czyli będzie niedługo dwójka z przodu. Dwójka z przodu, czyli nowe amerykańskie milenium. Euro złoty, jeżeli chodzi o polską walutę, to niestety troszkę, niestety można powiedzieć, stety trochę niżej, a więc wakacje trochę tańsze, ale 4,19 zł to żadna wielka zmiana. I najciekawsze aktywo ubiegłych dwóch tygodni, wybrane specjalnie przeze mnie dla Was, to w tym przypadku ewidentnie Chiny. Ponad 5% wzrost. W skali 12 miesięcy zaledwie 2% wzrost, ale ostatnie 6 miesięcy, czy na zasadzie na średnia ostatnie 6 miesięcy wybitnie dodatnia, czyli Chiny łapią wiatr w żagle. Mimo tych nie super fantastycznych danych, to trzymają się nieźle. Jeżeli masz jakieś pytanie odnośnie giełd, gospodarek lub odnośnie swojego portfela, zawsze to pytanie można zadać w trakcie trwania DNA Rynków lub w trakcie tygodnia na dnarynkow.com. Pytania, które tam zadajecie, na te pytania odpowiadamy właśnie w kolejnym odcinku DNA Rynków, a więc śmiało pytajcie, abyśmy wiedzieli, co Was najbardziej interesuje. A teraz przejdźmy już do tego tygodnia, czyli dokładnie do amerykańskiego milenium, bo jest duża szansa, że amerykańska giełda właśnie w tym tygodniu przekroczy magiczną barierę 2000 punktów, czyli wkroczy w nowe milenium. To pewnie nie wydarzy się jeszcze w poniedziałek, bo jeżeli spojrzymy na kalendarium makroekonomiczne, to w poniedziałek wolne w Stanach Zjednoczonych, przepraszam, wolne w Anglii, widać, że jeszcze urlopowy nastrój, wolne w Ameryce, wolne w Anglii, ale też w związku z tym mniejsze obroty na warszawskim parkiecie. Oprócz tego jeszcze niemiecki indeks IFO, który dokładnie o godzinie 10, czyli dokładnie o godzinie, kiedy wystartowało DNA Rynków, jeszcze nie wiemy, przynajmniej ja nie wiem, jaki był konkretny odczyt, ale prognozy były na 107 punktów. To bardzo ważne, bo indeks IFO niezwykle uważnie obserwujemy w DNA Rynków i ostatnio ten indeks pokazywał bardzo wyraźnie jeden kierunek w dół. 4 razy z rzędu spadał, 107 punktów oznaczałoby piąty z rzędu spadek i niestety złą informację dla całej europejskiej gospodarki. No ale to w poniedziałek, tak na dobrą sprawę najważniejsze dla Stanów Zjednoczonych i dla Polski będą dane we wtorek. We wtorek przede wszystkim z Polski informacje o sprzedaży detalicznej, czyli jak dużo kupujemy, i o stopie bezrobocia, czyli ilu z nas nie pracuje. Te dwie informacje powinny być trochę mieszane, bo z jednej strony zacznijmy od tej dobrej. Stopa bezrobocia to już 11,8%, a więc solidnie w dół. Zatem bardzo duży uśmiech i bardzo dobra informacja. Niestety sprzedaż detaliczna za każdym razem nas dołuje. Ostatnio było co prawda nieznacznie ponad 1%, teraz 2%, ale to i tak jest bardzo, bardzo słabo.
Jedyne, co może ratować sytuację, to że ostatnio dochody z VAT-u podrosły. Właśnie w lipcu dochody z VAT-u wyraźnie do budżetu państwa wzrosły, a więc w związku z tym tu, dokładnie w tym miejscu można oczekiwać pozytywnej niespodzianki. Jednak jakby ona pozytywna nie była, niestety polskim rynkiem nie ruszy. No chyba żeby były to wzrosty rzędu 5%, ale osobiście spodziewałbym się gdzieś bliżej 3,5%. A więc tyle. Na tyle można liczyć, a na co mogą liczyć Amerykanie? Amerykanie we wtorek będą spoglądali na ceny domów w Stanach Zjednoczonych, gdzie te ceny domów mają wzrosnąć w skali rok do roku o 8,6%. To po raz kolejny informacja o tym, że jest wzrost, czyli jest dobrze, ale ten wzrost nie jest też zbyt dynamiczny, tak jak było to ostatnio, kiedy indeks Case-Shiller, dokładnie tu mówiący o tym, jak bardzo wzrosły ceny domów, pokazywał 12-14% wzrost, to już było groźne. Takie wzrosty 8-5% będą jak najbardziej ok. No i najważniejsza informacja wtorku, czyli dokładnie nastroje Amerykanów, czyli indeks Conference Board. Bardzo pilnie obserwujemy ten indeks, dlatego że on bardzo wyraźnie pokazuje, czy Ameryka ma szansę na dalszą hossę. Na razie Amerykanie czują się fantastycznie, a więc tu zdecydowanie uśmiechy i radość wśród amerykańskich inwestorów. I jeżeli ten indeks wzrośnie, to jestem przekonany, że rzeczywiście będziemy mieli wejście Ameryki w nowe milenium, czyli S&P powyżej 2000 punktów. Indeks Conference Board na pewno najważniejsza informacja dokładnie tego tygodnia, jeżeli chodzi o Amerykę. W środę już zdecydowanie spokojniej, tylko i wyłącznie stopy procentowe w Turcji, które mogą być interesujące jedynie dla osób, które inwestują właśnie w Turcji. Turcja ostatnio nie najlepiej się sprawuje, choć początek roku miała słaby, drugi kwartał dobry, tak ten trzeci już raczej wypada średnio. No i na razie ciągle w DNA Rynków mówimy, że kebab nie jest specjalnie inwestycyjnie strawny, lepsze jest sushi i te sushi na razie sprawuje się lepiej. A więc stopy procentowe w Turcji tylko i wyłącznie dla zainteresowanych inwestycją w Turcji, a my już możemy śmiało przejść do czwartku. W czwartek również Ameryka, tyle tylko, że tutaj już dosyć historyczna informacja o tym, jak wzrosła amerykańska gospodarka w drugim kwartale tego roku. Ten wzrost jest szacowany na 3,8%. Dużo? Tak, dużo, ale wcześniej było więcej, bo jeżeli spojrzycie na to, jak amerykańska gospodarka rozwijała się w kolejnych kwartałach, tutaj dokładnie rozpiska 2,5 roku dla amerykańskiej gospodarki, to widać, że mieliśmy czasy w 2013 roku bardzo dobre, potem te gigantyczne załamanie w pierwszym kwartale, no i drugi kwartał to miało być 4%, teraz ma być trochę mniej, 3,8%, ale nie dajemy się zwieść, 3,8% to naprawdę byłby solidny wynik, więc Ameryka historycznie dobrze, sprzedażowo dobrze, produkcyjnie dobrze, na razie aż za dobrze, żeby było po prostu to wszystko prawdziwe, ale na razie Ameryka sprawuje się wyśmienicie. Zatem Amerykanie będą w czwartek żyli trochę historią, swoimi wzrostami gospodarczymi w drugim kwartale, a my już możemy śmiało przejść do piątku. I na piątek, na koniec tygodnia, informacje dla wszystkich inwestujących w Japonii. Japońska produkcja 3,1%, a więc No mniej więcej tyle, ile było w ostatnim miesiącu, a więc tu specjalnie bez zmian, niespecjalnie można powiedzieć coś konkretnego o Japonii, o japońskiej produkcji w tej chwili. Na razie trzyma się nieźle, na razie nie załamuje się tak, jak oczekiwało to wielu, ale indeks PMI dla Japonii trochę ostatnio marudzi, można by tak powiedzieć, więc niedługo powinniśmy też japońską produkcję zobaczyć trochę niżej. Oprócz tego Polska i polski wzrost gospodarczy w drugim kwartale tego roku, właśnie to, o czym Wam powiedziałem na początku, 3,2%, czyli tyle, ile amerykańska, ile polska gospodarka wzrosła. No taki krzywy uśmiech, no niby dobrze, ale nie tak dobrze, jakbyśmy chcieli. Piątek jest ważny, dlatego że dokładnie w piątek poznamy z Głównego Urzędu Statystycznego rozbicia, więc będzie dokładnie wiadomo, ile było zapasów, ile było inwestycji, ile było konsumpcji, ile wydatków rządowych i te poszczególne elementy będą miały największe znaczenie dla wzrostu gospodarczego. Może się okazać, że duża część wzrostu to był tylko i wyłącznie przyrost zapasów, a wtedy to będzie jeszcze gorsza informacja dla polskiej gospodarki. Ale o tym na pewno powiemy w kolejnym odcinku DNA Rynków, bo oprócz tego musisz wiedzieć następujące trzy rzeczy z tego całego tygodnia. Ile wyniósł indeks IFO? Dla zainteresowanych już mogą to sprawdzić ci, którzy chcą, bo on był publikowany o 10 w poniedziałek. Nastroje Amerykanów, czyli ile wyniósł indeks Conference Board, czy Amerykanie czują się lepiej, czy dalej będą kupowali akcje i wszystko, co jest w Ameryce. No i na koniec sprzedaż w Polsce, czyli dokładnie ile kupowaliśmy w lipcu, czy faktycznie jest szansa na tą pozytywną niespodziankę. Sprzedaż w Polsce, no i oprócz tego ten PKB w Polsce, czyli wzrost gospodarczy w tym drugim kwartale, o którym na pewno powiemy w kolejnym odcinku DNA Rynków. A kolejny odcinek też wyjątkowo nie w poniedziałek, bo to 1 września, wszyscy będą mieli mnóstwo pracy, więc wyjątkowo odcinek DNA Rynków 2 września, dokładnie we wtorek. I na ten odcinek, na 2 września, na godzinę 10 już serdecznie wszystkich zapraszam. A teraz zapraszam na drugą część programu, gdzie będą oczywiście pytania od widzów.